Szanowni Państwo, w imieniu wojewody dolnośląskiej pani Anny Żabskiej oraz swoim własnym Małgorzata Krzyszkowska, starosta kamiennogórski, chciałam zaprosić wszystkich Państwa na otwarte spotkanie poświęcone ochronie ludności i obronie cywilnej w ramach inicjatywy Bezpieczny Dolny Śląsk. Spotkanie to odbędzie się 24 października, to jest w piątek, o godzinie 13 w Centrum Kultury w Kamiennej Górze. Proszę Państwa, to doskonała okazja, by dowiedzieć się, jak wygląda plan zapewnienia bezpieczeństwa w naszym regionie, poznać lokalnych ekspertów i wspólnie porozmawiać o tym, jak chronić życie, mienie publiczne i prywatne. Podczas tego wydarzenia pani wojewoda Anna Żabska przedstawi założenia programu Ochrona ludności i obrona cywilna. W programie znajdą się również pokazy ekspertów. Myślę, że to będzie dobry moment, kiedy będą mogli Państwo jako mieszkańcy naszego powiatu zadawać pytania i dowiedzieć się, jak wygląda bezpieczeństwo w naszym powiecie. Dlatego bądźmy razem na rzecz bezpieczeństwa Dolnego Śląska 24 października o godzinie 13 w Centrum Kultury w Kamiennej Górze.